Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj jest z nami pani Ania Kruk i będziemy mówić o pani stowarzyszeniu. Nie przedłużając. Czym pani dokładnie zajmuje się w swoim stowarzyszeniu?
W swoim stowarzyszeniu pełnię funkcję skarbnika. Jak sama nazwa wskazuje, zajmuję się sprawami dotyczącymi finansów, zbieram składki od członków stowarzyszenia, akceptuję sprawy finansowe, zapoznaję się z częścią finansową.
Jak wyglądała droga zawodowa na to stanowisko pracy?
Jestem osobą komunikatywną, zaangażowaną, aktywną. W związku z tym, jak zaproponowano mi to stanowisko ponad 10 lat temu, wyraziłam zgodę. Jest to przyjemna funkcja, która sprawia mi radość.
Co pani lubi w swojej pracy i dlaczego?
W swojej pracy cenię sobie kontakt z ludźmi. Nasze stowarzyszenie działa bardzo pozytywnie, w związku z tym daje mi mnóstwo satysfakcji, mi i pozostałym członkom zarządu.
Jakie umiejętności, cechy musi posiadać osoba na takim stanowisku?
No na pewno musi być komunikatywna, odpowiedzialna, zaangażowana na cele społeczne i chętna do udzielania pomocy.
Komu pani by poleciła taką pracę?
No właśnie wszystkim tym, którzy chcą i dążą do udzielania pomocy innym, a także chcą uatrakcyjnić młodzieży czas wolny.
Jak pani praca jest odbierana przez inne osoby?
No mam nadzieję, że moja praca odbierana jest pozytywnie. Na chwilę obecną nie spotkałam się z negatywnymi opiniami odnośnie mojej osoby ani mojej pracy.
Kto, kiedy i w jakim celu założył stowarzyszenie?
Stowarzyszenie zostało założone wiele lat temu przez przedstawicieli takich instytucji jak Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie, Ośrodek Profilaktyki i Leczenia Uzależnień, Sąd. Mieli na celu udzielenie pomocy osobom uzależnionym i ich rodzinom. Ponad 10 lat temu kadra stowarzyszenia uległa zmianie. W tej chwili przedstawicielami głównie są kuratorzy, pracownicy sądu oraz inni mocno zaangażowani do pomocy młodzieży.
Na jakim terenie działa stowarzyszenie?
Stowarzyszenie działa na terenie miasta Zabrze, głównie w dzielnicy Biskupice, gdzie realizowane są wszystkie projekty związane wspólną nazwą Młodzi Gniewni.
Gdzie znajduje się główna siedziba stowarzyszenia?
Główna siedziba stowarzyszenia znajduje się w centrum miasta Zabrze przy ulicy Park Hutniczy 6.
Ilu pracowników zatrudnia stowarzyszenie?
Nasze stowarzyszenie nie zatrudnia na stałe pracowników. Tak jak wspomniałam, moja funkcja czy funkcja innych członków stowarzyszenia jest funkcją społeczną i nieodpłatną. Jedynie osoby, które są proszone do pomocy w realizowaniu projektów, otrzymują gratyfikację za zrealizowanie zadań. Mam na myśli ciekawe zajęcia psychologiczne lub zajęcia z języka angielskiego.
Z kim pani stowarzyszenie współpracuje?
Nasze stowarzyszenie współpracuje ze wszystkimi zaangażowanymi i zainteresowanymi pracą społeczną, jak również wszystkimi, którzy są chętni do pomocy. Mam tu na myśli Dzielnicowy Ośrodek Kultury w Biskupicach, Radę Dzielnicy, Ośrodek Profilaktyki i Leczenia Uzależnień.
Jak do tej pory rozwijało się stowarzyszenie?
Nasze stowarzyszenie zrealizowało już kilkanaście projektów. Obecnie również jesteśmy w trakcie realizacji projektu pod nazwą Młodzi Gniewni u źródeł demokracji. W Ośrodku Profilaktyki i Leczenia Uzależnień działa od lat prężnie program FRED. Jest to program dla młodzieży wczesnej interwencji, dla młodzieży, która eksperymentuje ze środkami odurzającymi.
Jaki jest plan działania stowarzyszenia na następne lata?
Chcielibyśmy podtrzymywać swoją działalność o szeroko pojętej profilaktyce, a głównie profilaktyce związanej z młodzieżą i dziećmi.
Skąd stowarzyszenie czerpie fundusze na utrzymanie i działalność?
Taką najmniejszą stawką, jaką posiadamy, jest to stawka stała. Są to składki wpłacane przez członków. Nasza działalność realizowana jest przez podmioty, które akceptują dany projekt i również przeznaczają na to środki finansowe. Stowarzyszenie można wesprzeć finansowo poprzez różnego rodzaju darowizny, jak również i poprzez udzielenie pomocy, wsparcia w ramach wolontariatu.
Kto może korzystać z pomocy tego stowarzyszenia?
Z pomocy naszego stowarzyszenia mogą korzystać wszyscy, którzy chcą atrakcyjnie spędzić czas, jak również wszyscy inni, którzy są ujęci w statucie stowarzyszenia.
Ile osób skorzystało z pomocy?
Z pomocy skorzystało bardzo dużo osób. Tak jak wspomniałam, zostało zrealizowane bardzo dużo projektów, więc wydaje mi się, że jest to ponad 200 osób, plus w ośrodku profilaktyki w ramach programu FRED też na pewno kilkadziesiąt.
Jak osoby korzystające z pomocy reagują na otrzymane wsparcie?
Okazują zadowolenie i mam nadzieję, że zarówno młodzież, jak i ich rodziny są wdzięczne osobom, które się angażują w ramach pomocy w zorganizowaniu czasu wolnego dla młodzieży.
Jaka była największa trudność, a jaki największy sukces?
Nie mówmy tutaj o porażkach. Najważniejsze, że wszystkie zaplanowane nasze działania kończą się wielkim sukcesem.
Jakie jest Pani największe marzenie?
Jeżeli chodzi o marzenie związane ze stowarzyszeniem, no to chciałabym, żeby nadal prężnie działało, aby nadal było tylu chętnych i aktywnych ludzi w ramach każdego projektu, no i aby po prostu gościł uśmiech na waszych twarzach.
Co najbardziej Panią irytuje w działalności społecznej?
Najbardziej irytuje mnie w działalności społecznej właśnie niechęć młodzieży do udzielania nam pomocy.
Ile lat pani zamierza jeszcze pracować w ośrodku?
W ośrodku zamierzam pracować, mam nadzieję, że jeszcze sporo. Jeżeli mi zdrowie pozwoli, praca ta sprawia mi satysfakcję, więc mam nadzieję, że będziemy się jeszcze długo widywały.
Dziękuję za rozmowę. Zapraszam na kolejny wywiad i się żegnamy.